Amfiteatr i wieża widokowa w Wolinie. Dzieciaki mają radochę, bawią się. Tutaj mamy stojaczki na rowery, ławeczki, naturalne wzgórze. No i wieża widokowa. Tam przy wieży jakiś pomnik. No zaraz wszystko zobaczymy, poczytamy. Dochodzimy do wieży widokowej, a z prawej strony wieży widokowej jest posąg Trygława. I też jak w innych wieżach wchodzi się tak po spirali. Także wejście jest również dla osób niepełnosprawnych. Podejdziemy sobie do tego posągu. Rzucimy okiem teraz jeszcze na Wolin z tego wzgórza. W dole amfiteatr. Tam mamy te dwa mosty, kolejowy i drogowy. No i ten posąg. Podejdźmy do niego bliżej. Czyli Trygław i ma trzy głowy. I tutaj mamy napis dziewięćset sześćdziesiąt siedem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem w tysiąclecie włączenia Pomorza do Polski.
My tutaj szliśmy od strony amfiteatru, a tutaj jest takie główne dojście po schodach. No i tutaj rzućmy okiem jeszcze raz na posąg Trygława, no i wieżę widokową. No to idziemy do wejścia na tą wieżę. Niesamowita drewniana konstrukcja. Popatrzcie, takie ażurowe ma po bokach wsporniki. Tam jest posąg Trygława. No i tutaj dojście. Na skrzyżowaniach jest taka kostka dla osób niewidomych, żeby mogli tutaj iść albo prosto, albo skręcić sobie tutaj w prawo. No i tutaj mamy również opis: wieża widokowa. Zlokalizowana jest w Parku Miejskim w Wolinie, jak również tutaj jest, yy, widzę, że w języku Braille'a też to zrobione. Coś tutaj jest, naciśnij, aby...
Wieża widokowa.
O!
Wieża widokowa zlokalizowana jest w Parku Miejskim w Wolinie. Budowę wieży ukończono w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Konstrukcja wieży wykonana została z około dwustu pięćdziesięciu metrów sześciennych drewna modrzewiowego. Wieża ma wysokość trzydziestu dwóch metrów, a platforma widokowa zlokalizowana jest na wysokości dwudziestu sześciu metrów. Aby dostać się na szczyt wieży, pokonamy odległość blisko pięciuset metrów, po pochylniach dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Kształt wieży przypomina łódź żaglową, nawiązuje do kilkusetletnich tradycji Wolina, miasta leżącego na największej polskiej wyspie, o tej samej nazwie. Handel, rybołówstwo, a obecnie także turystyka, niezmiennie wiążą Wolin z otaczającymi go akwenami wodnymi i piękną, niepowtarzalną przyrodą, które można podziwiać ze szczytu wieży. Obiekt dostosowany jest do potrzeb osób z różnymi niepełnosprawnościami tak, aby każdy gość mógł na swój sposób przeżyć odwiedziny tego wyjątkowego miejsca. Wieża została wybudowana z udziałem środków Unii Europejskiej, budżetu gminy i Wojewódzkiego Funduszu Gospodarki Wodnej i Ochrony Środowiska. Życzymy Państwu niepowtarzalnych, wspaniałych przeżyć. Burmistrz Wolina, Ewa Grzybowska i radni Rady Miejskiej.
No to idziemy.
zweiunddreißig Meter, siehst du?
Ja tu...
zweihundertfünfzig Komma drei, äh, zweihundertfünfzig Kubik Holz haben die genommen. zweiunddreißig Meter hoch. Naja. Schön. Habe ich mir fein gemacht.
Stojaki na rowery. No i mamy zielone światło. Tutaj tablice informujące o dofinansowaniach. Zielone światło. No to ruszamy. Zielona strzałeczka. No to w górę. W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy na wieżę widokową w Wolinie. Właśnie udaję się na górę, na szczyt tej wieży. Ciekaw jestem, ile zajmie mi to wejście. No oczywiście nie będę filmował tego wszystkiego, jak tam wchodzę po tej pochylni, bo trwałoby to zbyt długo. Także na chwilę wyłączam kamer-, kamerkę i za chwilę znowu ją włączę. No i już jest pierwszy pomost. I tak jak tam pani opowiadała, czyli te zastrzały to są żagle. No i tu już z tego poziomu bardzo ładnie widać posąg Trygława, Trygława i w dole amfiteatr. No to powiem wam, że jeszcze kawał drogi przede mną. Idę dalej. Zerknijmy sobie tam w dół. O, a teraz popatrzmy do góry. Tak wygląda wnętrze tej wieży. No to idziemy dalej. No, kolejny taki pomościk. Jeszcze wyżej jesteśmy. No i coraz ładniejszy widok na Wolin. No to idziemy dalej. Zerknijmy sobie znowu w dół. Już jesteśmy na takiej wysokości. A idziemy tam, o, tam do góry. O, co tu jest? A, gaśnica. No, musiałem włożyć polarek, no bo tu troszeczkę już zaczęło wiać. Już jestem prawie że na górze. Jeszcze kilka okrążeń i będę już na szczycie tej wieży. Także jeszcze moment i dochodzę.
No już ostatnie okrążenie, a tutaj już widzimy pomost, który jest wkoło wieży. Także jestem już na górze. Zerknijmy sobie teraz w dół. Jak to jest wysoko. Bardzo wysoko. Tutaj kamerki mamy. Także popatrzmy teraz w koło. Co my tutaj mamy? Cieśnina Dziwna, Gogolice, farma wiatrowa trzydzieści megawatów. Czyli na tą stronę jest taki widok. Idziemy teraz w koło. Tutaj widzimy Wolin. Tam w głębi trzy mosty. Pierwszy to jest ten właśnie obrotowy, który się obracał w niedalekiej odległości od tego skansenu. No i potem dwa, samochodowy i kolejowy. Przejdźmy sobie w koło. Popatrzmy tutaj na tablicę. Czyli znowu mamy Cieśninę Dziwnej, Recław, Skansen Centrum Słowian i Wikingów, siedem mostów wolińskich, Srebrne Wzgórze i Kolegiata Świętego Mikołaja. Popatrzmy sobie jeszcze na takim zbliżeniu na Wolin, bo naprawdę bardzo ładnie się prezentuje z tej wieży widokowej. No i tutaj widok na amfiteatr, z góry posąg Trygława. No to obejdźmy dalej tą wieżę w koło. Tutaj jesteśmy dosyć wysoko nad yy, koronami drzew. Tu widzę w koło taki jakiś park dla dzieci, piaseczek, toalety. Tam jest grill, wiata. No i co my tutaj widzimy teraz z tej strony? Mokrzyckie Góry, Płocin, Wolin Park Miejski, Pagórki Lubińsko-Wapnickie, Zalew Szczeciński i Wolin Polana Malta. Aha, czyli tutaj w dole to będzie ta Polana Malta dla dzieci, o której przed chwilą mówiłem. No i niesamowity tutaj widok na Zalew Szczeciński.
No, dosyć wysoko jesteśmy. Przytrzymać kamerkę, żeby mi nie wypadła, bo niewiele by z niej zostało. Wspaniała konstrukcja. No, zobaczmy, co tutaj mamy. No, czyli mamy znowu tutaj Zalew Szczeciński, Brysna Sztuczna Wyspa, Półwysep Rów, Śmięcka Sztuczna Wyspa i Cieśnina Dziwna. No a tak to wygląda w realu. No i tutaj mamy lunetę, przez którą możemy popatrzeć, no ale to trzeba będzie chyba wrzucić jakąś monetę. Nie wiem, dwa złote może. I wtedy popatrzymy sobie w koło. O, można nią obracać we wszystkie strony. I widok przez nią będziemy mieli na Zalew Szczeciński, tutaj na tą farmę wiatrową. No i no na Wolin to raczej nie, bo będzie przeszkadzała cała konstrukcja. A tak to tutaj wygląda fajnie. No moi drodzy, pochodziliśmy w koło po wieży. No to już teraz schodzimy tą samą drogą, którą wchodziliśmy. Wszystko jest ładnie osiatowane, żeby nie wypaść, nic nie wyrzucić. No bo ktoś mógłby dostać czymś w głowę. A po co? No i tak jak wchodziłem, tak schodzę. Także znowu wyłączam kamerkę, bo zanudziłbym was chodzeniem w kółko. Bardzo ładnie to wygląda z góry. Zupełnie inaczej jak z dołu. Tutaj mamy śruby rzymskie, które naciągają całą tą konstrukcję. No już jestem w dwóch trzecich wysokości. Przepraszam, w jednej, no tak to powiedzieć, no, zszedłem dwie trzecie wysokości. O. No tutaj jest ten pomost, taki ładny. No bo w zasadzie to można powiedzieć, że tutaj jest dziób, a tam z tamtej strony to jest rufa. No tak mogę sobie to wyobrazić. Faktycznie, tam jest tył statku tego żaglowca, a tu jest przód. No, tak na chłopski rozum. No, no żeby mnie tam potem nie skrytykowano, że to jest jakiś tam inny rodzaj statku, jachtu czy, czy żaglowca.
No także wchodząc tutaj nie zwróciłem uwagi, że ta platforma to jest dziób, dziób tego żaglowca. Przejdę sobie tutaj. No i tak jak, i tak jak na Titaniku. O, no, włosy mam tylko nierozwiane, ale tak jak na Titaniku jest ro-, rozłożone ręce. No w drugiej mam kamerkę, także drugiej nie rozłożę. No. No i już jestem prawie na samym dole.
So, Karina, you will be very fit. It is your second tour to the tower.
O, bardzo dużo zagranicznych turystów. Przed chwilą byli Niemcy, teraz jacyś Anglicy. No i oczywiście dużo Polaków. No także, żeby otworzyć, należy dotknąć. No i wychodzimy już. No i wieża jest otwarta codziennie od godziny dziewiątej do dziewiętnastej. Limit osób przebywających na wieży wynosi pięćdziesiąt osób. A tak wygląda ta wieża. No to kierujemy się już do autka. Mamy schody, również podjazd dla wózków. No i teraz popatrzcie z tej perspektywy. Także z prawej strony mamy dziób tego żaglowca, żagiel, no i z tyłu rufa.